Witam was, kochani, bardzo serdecznie.
No cześć!
<laughs> No to już mogę oficjalnie pogratulować. Znaleźliście się w finale programu Taniec z Gwiazdami. Jak emocje, bo ja widziałem, Sara, jak ogłosili, to wyszłaś, klęknęłaś i podejrzewam, że łzy poleciały z radości. No właśnie, jakie emocje wam przy tym wszystkim towarzyszą, bo już możemy mówić, że jesteście w finale.
Tak.
Nie marzymy o tym finale, tylko już w nim jesteście.
Sara, jak twoje emocje?
Ja pierwszy raz wydobyłam z siebie okrzyk radości, co było poza moją kontrolą, bo ja nie wiem, ja cała drżę. To jest takie ekscytujące.
Tak, to jest dość ekscytujące.
Fajnie.
Ja też krzyknąłem, chyba nawet sobie zdarłem lekko gardło.
Ja tak samo, jak na meczu.
Jakby też zupełnie nie spodziewałem się, że zostaniemy wyczytani jako pierwsi i byłem przygotowany w głowie, już przechodziłem kroki czaczy, żeby w turnieju ją po prostu jakoś zatańczyć, a udało się tak, jak się udało.
<laughs> Tak.
No super, dziękujemy bardzo Państwu za wszystkie SMS-y,
No bardzo, jesteśmy ogromnie wdzięczni.
bo w tabeli byliśmy dopiero na trzecim miejscu, także Państwo mają moc i dzięki wielkie za to.
No właśnie. Czyli za każdym razem to powtarzamy, że bez was nie ma nas i to się potwierdziło. Bardzo dziękujemy.
No to teraz już możemy bez skromności, mogę się zapytać, waszej skromności, możecie odpowiedzieć. No właśnie, czy już bym powiedział przy tych końcowych odcinkach, powiedzmy 2-3 odcinki temu, czy myśleliście o tym finale? Bo cały czas mówiliście, nie jesteśmy tu i teraz. Czy teraz już możecie powiedzieć, czy faktycznie tak było? Czy gdzieś tam myśleliście o tym finale, co się wydarzy, jak to będzie wyglądać?
Ja myślę, że mogę uchylić rąbka jakby produkcyjnych trybów i machiny, to znaczy zostaliśmy poproszeni o to, żeby zastanowić się nad tym, co byśmy chcieli pokazać w finale oczywiście, ale to było tylko w sferze takich jakby no, pomysłów scenariuszowych, natomiast nie, naprawdę, my mówimy szczerze, jak mówimy o tym, że skupiamy się zawsze na tej najbliższej niedzieli, to tak naprawdę jest.
Jak każda z par. To znaczy nie było czasu na to, bo mieliśmy dwa nowe tańce, znowu, znaczy nowe, rumbę już tańczyliśmy, no ale była kompletnie inna, więc tak naprawdę no, najwięcej w tym tygodniu przycisnęliśmy na sali treningowej, dlatego nawet myśli nie miały kiedy uciekać do finału.
Tak, to prawda. Czasu coraz mniej, a presja i roboty coraz więcej.
Dokładnie.
No ale za tydzień widzimy się na finale. Co bym powiedział, macie w głowie, co chcielibyście pokazać w tym finale, uchylając chociaż trochę rąbka tajemnicy, no bo nie ukrywajmy, jest to ostatni wasz odcinek, w którym możecie już naprawdę pokazać wszystko, co tylko chcecie.
No. Tak, zatańczyć wszystko, co tylko chcemy, więc nie będziemy tutaj tańczyć.
A Państwo sobie sami dopowiedzą, co z tego wynika.
A jednak będziemy posługiwać się ciałami dwoma, a może nawet większą ilością ciała.
Tak.
Zobaczymy.
Nie, ja myślę, że no chciałabym, żeby ten, znaczy nie chciałabym uchylać żadnego rąbka tajemnicy. To jest proces twórczy, zobaczymy, co do nas przyjdzie, w jakim stanie emocjonalnym będziemy w tym tygodniu, kiedy będziemy tworzyć i...
I tak naprawdę od rana siadamy do roboty, no bo od rana albo za chwilę, jak skończymy wywiady.
Od rana? Za chwilę na górę, halo! Muzykę musimy dostarczyć.
No.
Kochani, i na sam koniec, no właśnie, dla was to jest bardzo emocjonujące, ale również dla par, które odpadały. Widziałem też, że Wiktoria Gorodecka dość była rozemocjonowana tym wszystkim i nie była w stanie do końca się cieszyć, no bo jednak odpadły aż dwie pary, Tomasz Karolak i Kasia Zillmann. No właśnie, jak wy, czy w ogóle zapatrywaliście się na to, że to właśnie oni odpadną w półfinałowym odcinku?
Nie.
Nie, celowo unikaliśmy wszystkich, którzy tak spekulowali w naszej obecności i sami tego nie robiliśmy, ponieważ do niczego nie jest nam to potrzebne, kiedy skupiamy się na tańcu.
Nie. Tak. Tutaj każdy odcinek pokazał, że wszystko się może zdarzyć i dokładnie tak my do tego podchodziliśmy.
Kochani, no to co? To jeszcze raz wielkie gratulacje. Widzimy się za tydzień w finale.
<laughs> W finale Tańca z Gwiazdami!
<laughs> Kibicujemy wam bardzo mocno i co?
Dzięki wielkie.
Głosujemy na parę numer?
1.
1.
Witam cię, Tomku, bardzo serdecznie.
Witam cię, Bartku, jeszcze bardziej serdecznie.
Jesteśmy po gorącym, powiedział, i emocjonującym półfinale programu Taniec z Gwiazdami. No właśnie, jak emocje po półfinale? Spodziewany półfinał, bym powiedział, z mojej perspektywy niespodziewany, jak z twojej?
Wiesz, ja jestem tak pobudzony, bo wcześniej udzielałem wywiadu, że mi sugerowali, że jestem na jakichś wsparciach pobudzeniowych, ale tu się tak dużo dzieje. Proszę Państwa, zobaczcie, jak oni dzisiaj pięknie tańczyli. Zobaczcie, co oni zrobili. Mamy w finale trójkę i się bardzo cieszę, powiedziałem, że jest dwóch facetów, bo z tymi facetami trochę zawsze gorzej z chłopakami. Dochodziły ostatnio wspaniałe dziewczyny do finału, a chłopcy gdzieś wcześniej odpadali bardzo też dobrze. Więc cieszymy się. No i jest z nimi Wiktoria. No był dzisiaj bardzo dobry program. No chyba oglądaliście, co ja wam będę mówić. Nie wierzcie mi na słowo, jeszcze powtórzcie to raz, obejrzyjcie.
No ale właśnie bym powiedział, że dwie pary, które przeszły bezpośrednio do finału, nie były takie, bym powiedział, według wszystkich oczywiste. Czy ty się spodziewałeś, że to właśnie te dwie pary, czyli mówię tutaj o Mikołaju i o Maurycym, że oni bezpośrednio przejdą do finału?
Ja za Maurycego trzymałem też kciuki wewnętrzne. I bardzo też myślałem ciepło o Kasi, bo Kasia jest niesamowitą osobą. Jak na sportowca, jak na taką fajterkę. Pokazała tak dużo różnych subtelności i w ogóle, że wystąpiła z Janią w tym duecie. Tak trudnym, jak rozłożyć role, jak rozłożyć emocje, jak rozłożyć siły. Proszę Państwa, ona w jakiś sposób zasłużyła na specjalne wydanie Kryształowej Kuli i gdybym tylko miał, a nie mam, więc będę ją całować, Nie ma jej, ale pamiętamy o niej. Jest Wiktoria, która jest wspaniała i jest Bagi Mikołaj, który dzisiaj zatańczył pięknego walca. Nie wszystkie były tak równe jego wypowiedzi, występy, ale trzymamy kciuki, zobaczymy, co będzie za tydzień.
A skąd taka decyzja jury w dogrywce, że to jednak właśnie Wiktoria przychodzi?
Mieliśmy ogromny problem, bo dziewczyny szły bardzo równo i Kasia była bardzo mocna, mięsista, ale też jak poszła po diagonalu w tym kroku podstawowym, tak na początku zaczęła trochę jakby z pewną dozą nieśmiałości. Z kolei było odwrotnie trochę u Wiktorii. Ja powiem, że się głównie skupiłem na dziewczynach dwóch i powiem, że Tomek był bliżej, to już wiedziałem, że <laughs> no muszę poświęcić skupienie na dziewczyny. I z kolei Wiktoria była na początku bardziej pewna, zorganizowana, punktowała ruchy. Później miała jakąś taką chwilę, coś z partnerowaniami robili. No i zaczęliśmy ważyć. Było bardzo ciężko, ale byliśmy jednogłośni, że Wiktoria jest zjawiskiem.
No ale właśnie, dlaczego tak nie brałeś pod uwagę tego Tomka?
Którego Tomka?
Tomka Karolaka.
Ja Tomka biorę cały czas, bo jestem ugryziony przez niego, już zostanę jego fanem. Powiem tak, Tomek, to, że Tomek tu był, bawił nas i jest wielka wdzięczność. Pamiętajmy, to nie chodzi do końca o... Patrzcie, 9 odcinków. My już mówimy teraz tylko o tym jednym. To jest ta wisienka na torcie. Nie trzeba być wisienką na torcie. Wystarczy, jak jest dobrą czekoladą, biszkoptem, który tworzy ten tort, którego będziemy wszyscy próbować. Także Tomek jest świetny, ale przy tych osobach przebijał ich często dramaturgicznie, aktorsko, ale jednak jeśli chodzi o całokształt cielesno-taneczny, był troszkę w tyle, ale to nieźle, nie ma go, ale go kochamy.
No i mamy finałową trójkę. No i właśnie, kto według ciebie jest takim u ciebie top 1 w tym finale? Nie zdziwię się, jeżeli powiesz mi tak między słowami, że Wiktoria, ale jednak zobaczymy, co mi powiesz.
Wszystko się może zdarzyć, ponieważ były różne zaćmienia słońca i tsunami. Nie mówię o tych fizycznych, życzmy sobie tylko tych emocjonalnych, ale Wiktoria no jest świetna i jak nie nawali, <laughs> to wszystkie pary inne mają gorąco. No.
No to prawda. Tomku, bardzo serdecznie ci dziękuję i co? I zapraszamy wszystkich na finał Tańca z Gwiazdami za tydzień.
Zapraszamy koniecznie, to nawet to wy musicie być za tydzień z nami, bo jak nie, to was w ogóle wszystko ominie i o czym będziecie rozmawiać.
<laughs> Dziękuję ci bardzo.
No tak, w jesienne wieczory.
Witam was, kochani, bardzo serdecznie.
Witamy bardzo serdecznie.
Witamy serdecznie.
No i zacznę od gratulacji. Znaleźliście się w programie Taniec z Gwiazdami, to po pierwsze, a po drugie w finale programu Taniec z Gwiazdami. Jakie emocje wam towarzyszą?
No szalony. Ja przed chwilą udzielałem jeszcze wywiadu.
W ogóle ciężko mi sklejać jakoś zdania dzisiaj, bo są to takie emocje. Po pierwszym tańcu ja już do Madzi mówię, nie no, że przypał, że jestem załamany. I w drugi taniec w ogóle też mi się chyba łatwiej weszło przez to, że ten drugi taniec nasz walc wiedeński był taki bardzo emocjonalny i na tym podłamaniu trochę, wydaje mi się, że lepiej się mogłem w to wszystko wczuć. Jakie emocje teraz towarzyszą? No mi niesamowita zajawa. I no nie mogę jeszcze czekać szczerze tego, aż zatańczymy w finale, no i pokażemy ten freestyle, o którym wszyscy tak mówią i po prostu chciałbym tego spróbować, no.
Ja naprawdę nic więcej nie dodam, mam takie same emocje. Aktualnie jestem bardzo szczęśliwa, w ogóle no to było coś pięknego. Tam był taki stres, jak czekaliśmy, naprawdę ludzie sobie nie zdają sprawy, jak włączy się to niebieskie światło, ta muzyczka, że jest tam taki stres, no ale nie, no mega, w ogóle szczęście.
Okropny, no.
Ale spodziewaliście się tego, że będziecie w tym finale, bo jednak trochę bym powiedział, przeglądając TikToka i to, co mi podpowiada algorytm, to bardzo dużo mi się wyświetlało treści, że no gdzieś tam myślałeś, że was wywalą po prostu, lekko mówiąc.
Słuchaj, mógłbym odpowiedzieć dyplomatycznie jakoś na to i tak powiedzieć, że no jakby jakoś dyplomatycznie. Powiem wprost, jesteśmy świadomi, jestem świadomy bardzo tego, że mamy super community i po prostu na co dzień mówię Madzi, że to, co robimy, to jest dla mnie magiczne i znaczy bardziej magiczne jest cała otoczka ludzi dookoła nas, którzy głosują, piszą, komentują, podchodzą do nas na ulicy.
No. Wspierają.
Nawet dzisiaj wrzuciłem już na kanał nadawczy info, jedziemy się z nimi zobaczyć, dałem jakiś adres Maka, do którego jedziemy, żeby wszyscy wbijali, bo chcemy im po prostu na żywo podziękować i wyprzytulać po prostu wszystkich. I jesteśmy świadomi, że tych widzów jest dużo. Nie wiem, czy jesteśmy top 1, top 2, top 3 w głosowaniach. Nie mamy takich informacji, są tajne informacje.
Mhm.
Natomiast no równolegle, szczególnie w półfinale, ja powiedziałem Madzi i mieliśmy taką długą gadkę o tym, że no na koniec dnia, jeżeli ja nie będę super tańczył i ja nie pokażę poziomu i od pierwszego odcinka staram się po prostu pokazywać ludziom, że okej, jestem influencerem, chcę robić content, mam widzów dookoła siebie, których po prostu kocham i bardzo szanuję, natomiast chcę też pokazać, że ja nie idę na jakąś, na łatwiznę, tak się mówi, nie idę na łatwiznę, tylko po prostu chcę też pokazać, że mogę się nauczyć tańca, no i że uczyć tego tańca jest mega ciężko czasem, ale cisnę, no.
Ale jest duży progres i o to w tym też chodzi, że jakby widać po Mikołaju, naprawdę ten tydzień był bardzo pracowity. <clears throat> Trenowaliśmy do nocy, bo faktycznie to paso było bardzo ciężkie dla niego, ale takie niepoddanie się, właśnie pracowitość, to uważam, że ludzie doceniają i każdy może tańczyć. Naprawdę.
Ale muszę przyznać, że macie naprawdę gigantyczne wsparcie, potwierdzić to, co mówisz, bo nie dość, że tak jak ostatnio bym powiedział, bardzo grube akcje i głośne, czyli McDonald's, strefy kibica w restauracji, jakby, czy spodziewaliście się tego, że to pójdzie na tak grubą skalę?
Nie.
Nie, ja to w ogóle codziennie się budzę i już mam takie, Mikołaj dzwoni i nie wiem, z czym on zadzwoni. Z jaką nową informacją. W ogóle jest to dla mnie cudowne, że ja nie wiem, w jakiej rzeczywistości ja jestem. Dodatkowo mam jeszcze coś takiego, że cieszę się tym, ale z drugiej strony muszę iść na trening, myśleć już o następnej choreografii, więc dużo emocji u mnie to po prostu jest Wow.
Dla mnie to jest spełnienie marzenia. Wchodząc do Tańca z Gwiazdami miałem kilka misji. Pierwsza misja była taka, żeby pokazać, że młodzi ludzie, trochę odczarować ten wizerunek młodych ludzi z internetu, w telewizji, wśród innych ludzi, którzy nie oglądają aż tak dużo internetu, żeby pokazać, kurde, że można być prawdziwym, można mówić prawdę i że ludzie cię za tą prawdę są w stanie po prostu polubić. Także trochę taki chciałem przepchnąć tych młodych ludzi, żeby pokazać, że ci młodzi są fajni i są najfajniejsi i w ogóle to jest takie super wszystko, co się dzieje. Druga rzecz, jaką bardzo chciałem, to bardzo chciałem połączyć internet z telewizją, żeby po prostu bardzo mocno pokazać, jak można złączyć te dwa światy. To jest po prostu coś, czym ja żyję, rozkminiam, myślę, żeby dać ludziom po prostu nie tylko rozrywkę przed telewizorem, ale żeby potem pokazać backstage, social media, żeby pokazać im to wszystko, co nam towarzyszy, vlogi i odwrotnie, tak samo, żeby ludzie z internetu wziąć do telewizji, żeby tutaj po prostu siedzieli, kibicowali nam.
I odwrotnie.
No jest to dla mnie niesamowita przygoda i no szalone, szalone. A te akcje, o których mówisz, to już jakby no nie planowaliśmy tej akcji z McDonaldem. McDonald nam to zrobił pewnego poranka, obudziliśmy się zmęczeni po nocnym treningu, jadę na przymiarki, ledwo patrzę na oczy i nagle ktoś do mnie pisze na DM, że mamy swój zestaw w McDonaldzie. Mówię, kurde, co za akcja, no. Więc rozkminiliśmy, że tak jak McDonald's troszeczkę bez naszej wiedzy tutaj zrobił nasz zestaw, ja mówię, dobra, to teraz przekazujcie hajs na cele charytatywne. Nagraliśmy reelsa, już McDonald's się odezwał, że kasę z tego zestawu przekaże na cele charytatywne, także jest to bardzo miłe i ciśniemy.
Robimy to. Najlepsze jest to, że ja w ogóle w to nie uwierzyłam i myślałam, że Mikołaj mi wysłał screena AI, że w AI to zrobił i o 8 rano próbuje mnie wkręcać, ale zobaczyłam na aplikacji, że to prawda.
To prawda, no.
I na sam koniec ostatnie szybciutkie pytanie. No właśnie, przed wami za tydzień finał. Co szykujecie, co chcielibyście pokazać, zdradzając trochę rąbka tajemnicy?
To ja powiem jedno słowo i myślę, że na tym zakończymy. Prawda.
No, znaczy ja też tak myślę. Rozmawiamy dużo z Madzią o tym w ogóle, jak chcemy, jakie rzeczy chcielibyśmy, żeby nam towarzyszyły w tym programie. No i myślę, że to jest to, że na tyle ta prawda, o której mówimy i pokazujemy na naszych vlogach i tak dalej, że się broni, że nie chcemy zmieniać tej strategii, teraz na finał przygotować czegoś kompletnie z czapy, nie mamy żadnych asów w rękawie, nie wiem, no wjeżdżamy w to i lecimy tak samo, jak leciliśmy wcześniej, ale na pewno troszeczkę mocniej na freestylu, no.
Kochani, to ja trzymam bardzo mocno kciuki i głosujemy wszyscy na parę numer.
Dziękujemy.
9!
9!
Witam was bardzo serdecznie.
Cześć.
Hej.
No właśnie, dzisiaj bym powiedział, rozmawiamy w mniej radosnych humorach, bo dzisiaj niestety musicie się pożegnać z programem.
No i git, no.
Jakie emocje wam towarzyszą?
Różne.
No takie mieszane, no. Mieszane, wiadomo, że chciało się więcej, miałyśmy to marzenie o finale. Trudno, no taki jest program, taka konfiguracja. Fenomenalna edycja to jest, naprawdę mi się wydaje, że świetne pary w tej edycji występują, więc Jest okej, naprawdę.
No ale właśnie za wami 9 fantastycznych tygodni w samym programie plus tygodnie przygotowań. No właśnie, jakbyście miało podsumować, co zyskałyście dzięki programowi, a co straciłyście dzięki programowi? Dziewczyny bardzo często podkreślają, że bardzo dużo chudną podczas programu. Roxy Węgiel, pamiętam, mówiła, że 4 kg chyba rekordzistką była Anna Mucha, zgubiła 14 albo 12 kg podczas programu. Jak u was wygląda sytuacja? Co wam wniósł do życia program, a co zabrał?
No dał nam siebie, to jest na pewno. A straciliśmy kilogramy i co, trochę snu.
<laughs> Tak, snu i kilogramów, aczkolwiek ja się nie ważę i absolutnie nie polecam, wiesz, tutaj kobiet przez pryzmat wagi też postrzegać, bo mamy jakiegoś takiego hopla na tym punkcie, często w ogóle nieuzasadnionego, i po prostu trzeba się ruszać, jeść w miarę dobrze.
<laughs> <laughs> Ja też nie.
Nie mówię, że trzeba być, wiesz, jak Cristiano Ronaldo, po prostu sałata i kurczak, ale czasami odpuścić jakieś, wiecie, no takie bardzo przetworzone produkty, i z tą wagą, ale no tak, ten program, ten format no, wymagał ogromnego zaangażowania fizycznego, emocjonalnego.
Czysto. Fizycznego.
Był to jeden wielki roller coaster, ale za który jestem ogromnie wdzięczna.
Nie ma co się dziwić, wszyscy podkreślają, że jest to zawsze przygoda życia.
Trochę tak, no.
No ale właśnie tak na koniec podsumowując, co dalej po programie?
Ja nie wiem, ja nie miałam w ogóle przygotowania, ja w ogóle, wiesz, leciałam jak dzika, nie? Tutaj po każdy kolejny odcinek i w ogóle nie myślałam o tym, co będzie w przypadku odpadnięcia i naprawdę jestem dumna, że jesteśmy w tym półfinale, w tak naprawdę super obsadzie. Jedyne co, może mi trochę szkoda mi, będzie ta czacza mi się trochę śniła po nocach, no. Aczkolwiek no, Wiktoria jest cudowną osobą, cudowną tancerką i to byłoby dziwne, jakby faktycznie miałabym tutaj gdzieś z nią stricte w technicznych aspektach <laughs> rywalizować, więc naprawdę.
No myślę, że wiele osób by się tutaj z tą kłóciło.
Nie wiem. Myślę, że jest naprawdę spoko i należy się tym osobom finał. Wszyscy są niesamowici.
Jania, a jak u ciebie? Bo pewnie wiele osób będzie się zastanawiało, czy bym powiedział to tylko taki jednorazowy powrót do Tańca z Gwiazdami, czy chciałabyś tutaj, bym powiedział, zagościć na dłużej.
Nie, no chyba jednorazowy, <laughs> tak. Chyba nie, no nie wiem, nie zastanawiałam się nad tym. Nie idę tak jakby daleko w przyszłość nigdy, więc nie wiem, prawda jest taka, że bardzo fajnie było. I zawsze sobie myślę, że już tak nigdy więcej nie będzie, a potem mam kolejne po prostu fajne przygody, ale tym razem chyba już nie. <laughs>
Dziewczyny, to ja wam bardzo serdecznie dziękuję i życzę wam teraz tygodni spokoju i regeneracji przede wszystkim. Dziękuję wam bardzo.
Dzięki.
Dzięki.